Tu są sianokosy, to jest wyszywane ręcznie, ręcznie igłą i nitką. To są sianokosy, taki dawniejszy obraz, koniki, wóz żelaźniak dawniejszy, tego układane siano w tym nawozie, a tu panie grabiami grabią.
O właśnie.
Taki dawniejszy, dawniejszy.
Dawniejszy, ale taka praca to z pół roku.
Tak, pół roku. Już nie licząc nici, niczego tego, no pół roku się siedziało.
O, to tego mamy naprawdę, to cała galeria. Pani haftowanie to już choroba.
<laughs> Chyba tak. <laughs> Chyba tak.
Dużą pamiątkę pani po sobie zostawi. Tyle pięknych prac.
Tylko że nikt właśnie nie, z moich dzieci nikt nie...
I ze znajomych, i z dzieci, nie? Że tak
Nie. Że nas było trzy, nas było trzy siostry, ja i jeszcze dwie.
pani...
Nie, tam się nie interesuję takim czymś. Nie, nie robię takiego czegoś.
Czuję w pani głosie takiej trochę, takiej goryczy, że po prostu na pewno byłoby inaczej, jakby tak człowiek dostał motywację i do...
Mm. O, ale pewnie.
Pani Danuto, czego ja mogę dla pani życzyć?
Po prostu, że moja praca, żeby nie poszła od y, zapomnienie, żeby ktoś się cieszył z tego, że była taka osoba, że robiła i po prostu tego chcę.
Dzień, do...
<laughs>
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w pięknej miejscowości Trzyrzeczki, tak?
Tak, bo płyną nawet trzy rzeczki.
Płyną nawet.
Płyną.
U pani Dan- Danuty
Na Walijewskiej. Tak, tu przez wieś przepływają trzy rzeczki, także nawet największe mrozy ta woda nie zamarza, jest woda cieplutka. A latem jest znowu lodowata woda, po prostu jest inaczej niż powinno być. No moja pasja właśnie jest właśnie wyszywanie. No bo co teraz zimą robić? Latem to jest robota, jak to na wsi. Ale zimą nie ma takiej roboty, to się siedzi i się, i się robi. Sobie na kolanie, sobie tak, bo na tamborku mi nie wychodzi.
hafcik krzyżykowy.
Tak, to jest haft krzyżykowy. No i tak się robi. A teraz akurat...
Pani Danuta pa patrzy tutaj na, na wzór, tak?
Tak, tak, tu liczę kratki. I przenoszę tak, sobie robię, żeby było łatwiej, żeby znaleźć błąd. To sobie mazakiem robię kropki. I potem widzę, gdzie, gdzie tego, gdzie błąd, no to poprawiam sobie.
Mhm.
No i to właśnie tego wyszywam papieża naszego.
No to spora to będzie praca, to nie taka mała.
Nie, nie, to będzie dużo.
To duża będzie.
Mhm. No i tak to się pomału robi. To jest bardzo żmudna praca, mozolna. No ale
Ciężko to opisać nawet, nie? Ile to wymaga czasu.
bardzo dużo, bardzo dużo czasu. No bo jeszcze można powiedzieć, że kanwy są różne, są drobne i są większe te kratki. No ja robię na drobnej. Po prostu ładniejszy efekt ma, jak na drobnej robię kratce.
Mhm.
No i tak się to tego
Tak się to przez kilkadziesiąt lat toczy, bo pani Danuta pani mi poopowiada od początku. Skąd to się wzięło?
A nie wiem. Moja mama kiedyś w świętej pamięci wyszywała różne makatki, takie serwetki różne. Moja prababcia na szydełku robiła. Też umiem robić na szydełku, bo mnie nauczyłam, ale jakoś nie mam chęci do tego. A wyszywanie zaczęłam tak sama przez siebie. Kiedyś jak byłam w domu, to mój tata na mnie krzyczał, że wieczorami jak tego, że światło palę. Był bardzo, za bardzo oszczędny. A już jak wyszłam za mąż i tego, i tak, że dzieci byli małe, położę spać, sobie siedziałam wieczorami i sobie tak, i tak się wciągnęłam i tak wyszywam.
Zaraz po, do prac przyjdziemy, a jeszcze pani Danuta mi poopowiada w ogóle, co całe życie tutaj w tych Trzyrzeczkach?
Nie, ja pochodzę sama z Nowego Lipska. Tu przyszłam, wyszłam, przyszłam do babci jako wnuczka.
Mhm.
Przyjęłam gospodarstwo, jeszcze panną byłam, bo, bo pracowałam w Lipsku w Unitrze. Kiedyś jak tam istniała. I potem tu wyszłam za mąż i tego, i no babcia umarła, a ja dalej gospodarzę sobie, znaczy gospodarzu, już jestem na emeryturze. Także że przez trzynaście lat jeździłam dwa razy do roku do Niemiec. Tam pracowałam i tego, ja sobie tam zrobiłam, bo był, była ruina i także jakoś tak.
Wasza ta miejscowość to jest, można powiedzieć, trochę na końcu świata, tak? Ona na uboczu leży, w otulinie tego takiego Biebrzańskiego Parku Narodowego.
Tak, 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 na odludziu takim. Tak, i, tak, bo my jesteśmy w samej, w samej otulinie tutaj parku.
Tak, i już nie ma dalej żadnej miejscowości.
Tu, tutaj ile?
Jesteście ostatnią i już będzie rzeka.
Tak, w tą stronę będzie już rzeka, Bie, rzeka Biebrza.
Pani jako mała dziewczynka, jakie ma wspomnienia tutaj z, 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 ze wsi?
To znaczy ja się urodziłam i wychowałam się na wsi. Nie wyobrażam sobie życia w mieście. Nie wyobrażam sobie. Bo mogłabym te pieniądze, co ja zarobiłam, zamiast wkładać w ten dom, to mogłabym sobie kupić jakieś mieszkanie w, nawet w Dąbrowie czy gdzieś. Ale nie wyobrażam sobie gdzieś tego. Ja tu mam swoje podwórko, swój ogród, swój warzywnik, sobie jest gdzie wyjść, sobie coś, coś zrobić. Także ja to kocham i ja nie zmieniłabym w ogóle na żadne inne miejsce gdzieś w mieście czy gdzieś.
Pani to kocha.
Nie. To jest moje miejsce aż do końca.
Ale ta wioska kiedyś, a dziś się zmieniła, nie?
No ja tutaj jestem już prawie pięćdziesiąt lat. Się zmieniło.
Już, tak, już takiego widoku, że jedzie konik no i wóz,
Nie, już nie, już nie.
już nie ma.
Nie. Teraz tych krówek mało jest, widać. Kiedyś to się krowy pasło się tego, tata i owce chował i krowy się pasło tego. I... Ale pamiętam y, Nowy Lipsk, to jest tam przy Lipsku. I pamiętam jeszcze raz taty mi przyjeżdżaliśmy w Kamiennej, nie wiem, do Kamiennej, do Ostrowia tak Biebrzańskiego pod most koniami.
I się z tamtej strony Biebrzy łąki tato kosił.
O.
I myśmy jeździli i tamtego te siano zbierać, na, fur, na, na, na furę układać.
O.
To pamiętam, że pod most i tato, tato jak ta, tego, jako mężczyzna to nie tego, ale my jako dzieci i mama, żeśmy się bali, że koń może się pociągu wystraszy, bo to się pod tory podjeżdżało. Jest tam był taki zjazd i tego, i tam się właśnie zjeżdżało i, i potem tutaj za, z tamtej strony Biebrzy się sianowało.
No pani Danuta.
Konikami sobie fajnie, tak, no kiedyś to, to było inaczej, tej młodzieży było więcej, było więcej ludzi, a teraz jakoś tak, tak się takie opuszczone, takie, takie, no.
Mhm. To takie sielankowe widoki, takie piękne wspomnienia.
Tak.
To pani Danuto już tylko na pani pracach. Pani mi o nich trochę poopowiada, żeby, żebym ja mógł pokazać dla tych naszych wszystkich telewidzów. Taka jedna przykładowa, to ile ona powstaje?
No tam to gdzieś półtora miesiąca, ale
Ale już, proszę państwa, ale ich jest tak dużo, że to nie wiem, czy godziny na opowieść starczy. Jaki piękny kącik pani zrobiła kwiatowy. O właśnie, pani Danuto, i to, co żeśmy rozmawiali, te sielankowe widoki, te takie po prostu wspomnienia z dzieciństwa, to na pani pracach gdzieś jeszcze można uchwycić.
no.
Mówiłem, że cała galeria, to proszę państwa, tyle obrazów
Tak, to są wszystko schowane w szafie. <laughs> Tak.
<laughs> schowane w szafie. Pani...
Kiedy myszka się zaleni, to będzie miała co robić.
A dajcie spokój.
<laughs>
Pani Danuto, chociaż kilka przykładowych pani przedstawi dla nas.
Róż, tematyka różna. To jest takie... Ten zaraz. O.
Bo pani Danuta te wzory to bierze z, z gazet, tak?
Tak, tak. O. Tu takie. Różne, są różne. O. Tu jest polowanie. O. To jest ze złotej kolekcji. To są reprodukcje słynnych obrazy za, o, malarzy zagranicznych.
Mhm. Mhm.
No to jest ze złotej kolekcji właśnie coś, coś takiego.
A pani pracę, które najbardziej lubi haftować? Te jakieś portrety, czy ma pani...
Obojętnie.
Dla pani nie, nie, nie ten.
To jest Matka Boska Licheńska. O.
Mhm.
No gdzieś tu jeszcze. O.
Pani Danuta, jakiś dom kultury pani pracę by przedstawił, to by
Właśnie mam zamiar na, na wystawę dać.
niezła by była po prostu.
O, pustych sak sakralnych, proszę.
Mhm.
Ja dużo dawałam w prezencie, a potem już przestałam dawać w prezencie. Kiedyś do, na te, na, na Wielką Orkiestrę dawałam przez kilka lat.
Mhm. Takie charytatywne.
Tak, tak, no po prostu tematyka różna. No. No mówię, tematyka różna, który mi się spodoba, ten robię.
Ale to będzie blisko kilkaset prac, prawda?
Tak, tak.
Przez ten, przez te wszystkie lata to się nazbierało naprawdę.
Dużo, dużo.
Potężna kolekcja.
O, typowo wiejski obraz. O, proszę.
Mhm.
Koniki, kurki.
Dzisiaj koniki to nie w każdej wsi są.
No nie.
Niektóre są już w ramkach. O, piękny obraz.
Tu jest taki już oprawiony. <laughs>
B- no, bardziej klimaty alpejskie, nie polskie, ale obraz bardzo ładny.
Tak. Tak, to jest. Zaraz. Jest jeden.
Pani Danuto, tyle prac, że, że miejsca nie starcza.
O, też typowo wiejski.
Poko- o, ale piękna praca, proszę Państwa.
Świnki chodzą.
Stanę tak, żeby było lepiej wiedzieć. Tylko wieszać i oprawiać. Już oprawiony wra...
Już uprawione ten.
Tylko wieszać.
O.
O, proszę Państwa, jakie piękne. Pani Danuto, ktoś, kto będzie oglądał materiał i się dla niego spodoba taki Pani obraz, to ja mogę zostawić grzecznościowo Pani telefon pod filmem, żeby do Pani dzwonili.
Mhm, mhm.
Może, mo, mogli...
Tak, ja mam wizytówkę jeszcze, jak tego dam wizytówkę, tam jest.
O, widzicie, proszę Państwa. I czy to Jelenia Góra, czy Wrocław?
Obojętnie.
Pani Danuta będzie mogła wysłać.
O. Tak.
O, Pani Danuto, na wszystkie uroczystości, czy to komunie, chrzciny, urodziny, taki obraz dostać, to pamiątka na całe życie będzie.
Tak. O. Tu też typowo wiejski. Na podwórku. Tylko zakurzony, kurczę.
A jaki duży ten obraz.
No.
Piękną ma Pani pasję.
No piękno, no syn na mnie się drze, że ja robię i nie wiadomo po co, bo wszystko tak w szafie leży.
Mhm.
No ale w tamtym roku właśnie miałam z kierownikiem Domu Kultury, no to dał, zrobili mi baner i...
Pani Danuto, ale ja, Paweł Hulajnoga, pierwszy raz do Pani przyjechałem, bo ta <laughs> wasza miejscowość gdzieś na końcu świata, ciężko było dojechać.
No tak, tak, tak.
Ja mam nadzieję, że Panią docenią, wie Pani co? Bo, bo, bo ja to naprawdę chciałem podziękować za Pani pasję, za to, że Pani to robi z serca.
No dobrze by było. Serce to jest moje zamiłowanie. Po prostu ja to lubię robić i będę robić, dopóki będę, będę widziała dobrze i żyła.
Ale
Bo potem to już nie wiem. To, to tak leży, a nie daj Boże mnie zabraknie, nie będzie. Nie wiem, co z tym zrobić. Oddam do Domu Kultury, niech oni robią, co chcą.
Bo nikt tym się nie...
Pani haftowanie to już choroba.
<laughs> Chyba tak. <laughs> Chyba tak. Latem to nie, nie powiem, mało robię. Prawie wcale. Ale tak jesienią, zimą sobie tego, no co te, teraz coś robić? Się nic nie robi na podwórku. Się siedzi w domu.
Bo trzeba mieć,
A nie położę się, nie będę leżeć sobie bezczynnie, wolę coś robić.
trzeba mieć dobre, dobry wzrok i sprawne ręce do tego.
Sprawne ręce i cierpliwość cholerna, za przeproszeniem. Cierpliwość to trzeba mieć. Bo czasami człowiek musi się skupić na sto procent, a czasami jest człowiek taki roztargniony, zdenerwowany, wyszywa i wyjdą błędy. I wszystko trzeba pruć, szukać błędu, robić od nowa. Ja to zostawię, jak zrobię błąd, pochodzę, coś, to coś zrobię, to po prostu się uspokoję i wtedy już zaczynam od nowa, to już pozbyć się tych błędów.
Mhm.
O, także to jest takie...
Pani, pani, pani w tych Trzyrzeczkach jest szczęśliwa?
Tak, no bo tak. Jestem szczęśliwa, mam swój dom, mam swoje wygody, mam, mam jeszcze zdrowie, także...
Dużą pamiątkę pani po sobie zostawi. Tyle pięknych prac.
Tylko że nikt właśnie nie, z moich dzieci nikt nie...
I ze znajomych, i z dzieci, nie? Że tak
Nie. Także nas było trzy, nas było trzy siostry, ja i jeszcze dwie.
pani...
Nie, tam się nie interesuję takim czymś. Nie, nie robię takiego czegoś. Mm.
Czuję w pani głosie takiej trochę takiej goryczy, że po prostu na pewno byłoby inaczej, jakby tak człowiek dostał motywację i do...
Mm. O, pewnie. Nawet żeby jeden sprzedać, to już byłoby przypływ jakiejś tam gotówki, już byłaby chęć, już byłaby jakaś taka motywacja, że, mo że komuś się spodoba, że może ktoś, ktoś kupi czy tego. Bo, bo, to są drogie rzeczy, ale ja już nie chcę drogo, żeby po prostu ich się pozbyć. Żeby ktoś miał. O. Po prostu za, za nicie, za, za kanwę i tegoś tam robota, to tam...
No to proszę.
Po prostu żeby się pozbyć, no bo jednak tego, mnóstwo tego jest.
Będzie to też dla pani taka motywacja, prawda?
Będzie motywacja i chęć do życia dalej, i dalej robić. <laughs>
I chęć do życia.
Tak, tak.
No to...
No a tak się robi, się wkłada do szafy, no i
No proszę państwa, no... Sami słyszeliście, nie pozostaje nic innego, jak to puścić w świat.
puścić świat. Tak.
Jeżeli będziecie mieli tak dobre serce, to udostępniajcie ten materiał.
Właśnie to jest to jest dzieło sztuki. Rękodzieło ludowe inaczej tego, nie? Po prostu trafić na jakiego, bo są ludzie, że lubią takie rzeczy, na jakiegoś konesera, na jakiegoś miłośnika, jakiegoś widoku, pejzażu, jakiejś tam postaci czy coś, no to, bo tego jest mnóstwo u mnie.
Mhm.
Także do wyboru, do koloru.
Ale też nie jest tak wcale dużo osób, które tak, takim haftem krzyżykowym potrafią zrobić tak, tak du...
Tak, tak, bo to jest, tak, bo tak, to, to, mówię, trzeba dużo cierpliwości. A to jest moja taka terapia uspokajająca, że muszę się skupić na sto procent. O, przy tym.
Pani Danuto, czego ja mogę dla pani życzyć?
No, żeby się udało chociaż trochę sprzedać. To więcej, więcej, więcej nic nie...
No,
Po prostu, że moja praca, żeby nie poszła od y, zapomnienie, żeby ktoś się cieszył z tego, że była taka osoba, że robiła i... Po prostu tego chcę.